Witam wszystkich oglądających. Z tej strony Norbert, czyli fan akwarystyki Jasło. Dzisiaj kolejny odcinek z cyklu, jakie roślinki mam posadzone w akwarium. Będzie to anubias nana, tak zwany anubias niski. Jest to wolno rosnąca, najmniejsza roślina z rodzaju anubiasów uprawiana w akwariach. Pochodzenie. Anubias nana występuje na terenach środkowo-tropikalnych Afryki Zachodniej, najczęściej w Kamerunie. Charakterystyka. Gatunek rośliny wodno-lądowej z rodziny obrazkowatych. Rośnie bardzo powoli na wysokość do dziesięciu centymetrów. Kłącze rośliny pełzające lub rozgałęzione. Liście zebrane w rozetkę o jajowato-eliptycznym, zaostrzonym szczycie, zwężone przy podstawie. Osiągają długość do sześciu centymetrów i szerokość trzech centymetrów. Kolor listków to ciemna, głęboka zieleń. Roślina bardzo dobra do akwariów, gdzie pływają ryby lubiące podgryzać rośliny. Jej sztywne liście chronią ją przed ro- roślinożernymi rybami i ślimakami. Zamiast sadzenia w podłożu można przymocować do kamieni lub korzeni. Umieszczając sadzonkę w podłożu należy uważać, aby nie przysypać kłącza żwirkiem, gdyż może gnić. Roślina dosyć często zakwita w sztucznych warunkach. Nadaje się również do hodowli wiwarium. Rozmnażanie anubiasa. Roślina nasienna w warunkach akwariowych rozmnażana jednak poprzez podział kłącza, na którym wyrasta młoda roślina. Wymagania, jakie potrzebuje ta roślinka. Wskazywany dodatek C O dwa i żyzne podłoże. Nie przepada za zbyt silnym oświetleniem, przy zbyt mocnym świetle liście żółkną.
Czyli podsumowując to wszystko, co było teraz powiedziane. Roślinka jest z rodziny obrazkowatych, biotop Afryka, wysokość łodygi to dziesięć centymetrów, szerokość rośliny dziesięć centymetrów kwadratowych, szerokość liści trzy centymetry, trudność uprawy średnia, tempo wzrostu bardzo wolne, oświetlenie słabe od zero przecinek trzy wata na litr, plan gdzie sadzimy to na dekoracjach i na przodzie akwarium, nawożenie C O dwa, choć nie jest konieczne, wodę jaką potrzebuje, ciepła, umiarkowana, lekko kwaśna, lekko zasadowa, bardzo miękka, miękka, średnio twarda. Temperatura od dwudziestu dwóch do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza, P H od sześciu do ośmiu oraz twardość od dwóch do dwunastu. No i to by było pewnie na tyle o tej roślince. Także z tej strony Norbert, czyli fan akwarystyki Jasło. No i do następnego odcinka na moim kanale. Cześć!